Cześć Wam, z Wami Max Korea Import, pierwsza firma w Polsce, która zajmuje się kompleksowym sprowadzeniem samochodów z Korei Południowej od A do Z. Dziś mam do zaprezentowania świeżo sprowadzony po wszystkich opłatach w stanie wzorowym Hyundai Tucson N X cztery. To wersja Long z dwulitrowym dieslem i napędem na cztery koła, konfiguracja, której nigdy nie było w Europie. Samochód jest dłuższy o trzynaście centymetrów, co daje więcej miejsca z tyłu, większy bagażnik i wyższy komfort jazdy. Dwulitrowy diesel to sprawdzona i niezawodna jednostka. Auto naprawdę unikatowe, jedyne takie w całej Polsce, ale mniej słów, zobaczcie sami, jak to wygląda.